Tararararara. Dziurki, dziurki i dziureczki. Wszystkie są prawie z jednej beczki. Dobra. Jeszcze z drugiej strony powinny być zatąkane. Dziurki, dziureczki, belki, beleczki. Tarararara. Szczeliny jeszcze nalejemy też grubo. No tak. Tu do tej dziury i tu do tej dziury.
Wiecie to, że to wy, te dwa wyszły, bo te były, te były pomalowane. Że te dwa wyszły trochę czarniejsze, jak tamte, to nie przeszkadza. Mnie na przykład to nie przeszkadza. Bo to po czasie i tak się, kurde, albo się rozjaśni, albo jeszcze coś się zrobi z tym. Także to by było. Te dwa mumy, jak się jeszcze trochę napiją, jeszcze trochę podeschną, zaraz je tam przykręcą. Tam trzeba chyba jeszcze będzie dwie dziurki wykopać. Lekko. Ach, dwie dziurki. To by tak było. Dobra. Pakujemy te cztery. Będzie na chwilę na bok. Tylko cztery mi tu, tylko cztery mi tu wchodzą, ale chcę jeszcze do tych dziurek z tutaj też wpakować trochę oleju. Zanim one się ten. No tak. Dziurek albo nawet i otworów. Dobre. Żeby nie zapomnieć. Ta reszta potem będzie bez otworów już. Tu się jeszcze zmieszczą, kurde. Czekajcie, czekajcie. Te tak klapniemy. Te damy pomiędzy. O. No i dobra, to niech se, kurde, niech pije.
By trzeba było tak na równo ustawić, żeby one wykapały. Dobra, czekają sobie na boku, aż tamte się napiją. Bo tylko cztery do wiadra wchodzą. Jeszcze tu, gdzie nie było posmarowane, od razu też, kurde, się dojedzie ta reszta tym starym papierem. Najlepsze jest to, że taki papier to nawet można wrzucić do kompostera. To się nic nie stanie. Naturalny olej, papier dżownice lubią, ale tego plastiku nie wrzucam.